Siemaneczko widzowie, witam w tym filmie, a dzisiaj no ho ho ho, niedługo święta, ale jeszcze Mikołajki. Więc z tej okazji otwieramy kalendarz adwentowy Lego City. O, tutaj jest napis Lego City, więc bardzo fajnie. Pamiętajcie o zalajkowaniu kanału, no i zaczynamy. No właśnie, mamy tutaj przed nami piękny kalendarz adwentowy.
No właśnie, tak jak myślałam. Znaczy nie myślałam tak. Ale fajny piesek, podobał mi się go.
O, dobra, wszystko zobaczymy później.
Dobra, to zaczynaj. Otwieraj już.
Patrz, jak to się robi. Pokaż. Patrzcie widzowie, patrzcie, patrzcie, patrzcie na mnie.
Już. <laughs>
Za dużo chyba trochę porwałem.
No za dużo.
Dobra, i patrzcie to.
Rzucił to, rzucił to, rzucił. Rzucił to, ja cię. Za dużo.
Dobra, tyle. No to patrzcie, no ładny, wygląda nawet fajnie. Dobra, i teraz może...
No fajnie wygląda. Jedyneczka, no tu jest dwójeczka.
O, zaczynam, otworzyłem.
O, dobra. Pokaż, co tam jest.
O.
Uuu, jakiś człowiek na desce.
O, taki.
No, człowiek na desce, czekajcie.
O, tak, pokaż.
O.
O, dobra. Dobra, otwieram.
Sorry.
Teraz patrz, teraz pokazuj tutaj, jak otwieram.
No, właśnie tak zrobiłam. Tak jak mnie prosiłeś. Ej, fajny. A to, a to mały, a to dziew... chłopak mały. Może.
Dziewczynka chciałeś powiedzieć.
Nie, nie chciałam. Jeszcze jedne okulary zostały.
Patrzcie. No wiem, wiem. Dobra. Pokaż trochę dalej. O, tak może.
O no.
E, dobra, i teraz daj, dajmy to.
On ma włosy dziółka.
Nie, to nie.
Nie? Aha, dobra.
Nie. I patrzcie, możemy go tak, ale zdejmujemy mu fryzurkę. Hmm, odwrotnie.
Ale cisza.
No nie, nie mogę. Poczekajcie, widzowie. O, dobra. Na deskę. No dobra, to może teraz tak bardziej pokaż.
O no, bardziej tak.
Tak będziesz pokazywać. Easy. Razem z tym. No i otwieramy dwóje.
Dwoja, to jest dwoja, gdzie, gdzie, gdzie jest dwoja, no tak.
Tu, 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 tu.
Pokazywałam już widzom, gdzie jest dwoja. Dwoja.
Tak to się robi. A! A!
Co tam jest?
Co to jest?
<laughs>
Za dużo! Dobrze, że nic nie, nie tak. To będzie trzeba skleić.
Oj, za dużo.
Dobra, trudno, będzie trzeba skleić.
O nie.
Dobra, będzie trzeba skleić. Za dużo to.
Co to jest? Pokaż widzom.
Nie wiem.
Co to jest? A dwuja?
Tutaj nie ma pokazane. Chyba straż pożarna. Nie wiem, co to jest w ogóle. Wygląda trochę jak straż pożarna.
Mi to wygląda takie do, do węglu, takie coś do węglu.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. O, tak, dobra.
O.
No i jak my to tutaj mamy złożyć? Yy, to musi być z tym połączone.
Ech. Nie. To znów składa. Um, a to musi być z tym włożone.
Ale wielkie twoje ręce przez ten odcinek.
No, bo to tak dalej trochę odejdź może.
Chodź. No może tak.
Teraz może będzie lepiej. No, coś takiego mamy na razie, widzowie. Zobaczymy, jak będzie dalej.
Matko, co to
No i co dalej? Dobra. Dobra, już chyba... Nie, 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 to jest chyba koparka taka.
jest? Dla mnie to wygląda coś do węgla. Takie, takie coś...
Wiem, ja wiem, o co ci chodzi.
No, takie coś do węgla, co wierci węgiel.
Nie węgiel, tylko...
To jest, no cokolwiek.
Nie cokolwiek, tylko...
Ziemia.
No tak.
Ziemia.
No w kamień wierci, widzicie to?
No kamień, no kamień, kamień, kamień. Daj kamienia.
Jak?
Ej, Lego kamień. Mały kamyczek.
I jak?
Jeszcze jeden klocek.
Gdzie ten ostatni? Nie, to jest zapasowe są.
Aha, dobra.
O, widzicie? Fajne.
No, fajne, fajne, fajne.
I teraz to zwinę. Patrzcie. Zjeżdża.
Zjeżdża nowa, fajnie, fajnie. Um, no, to, to teraz.
Dobra, teraz piątka.
Jaka piątka?
Czwórka.
Czwórka. Trze trzecie.
Czwórka. A czwórka. Trójka. O tutaj.
Tu jest. W rogu.
Dobra, patrzcie, jak otwiera się.
Dwa, cztery. Genialnie, jeszcze.
No, nie wiedziałem. Pieseł.
Pieseł!
Pieseł.
Pieseł!
Ale tu nie ma co do składania tak naprawdę.
No.
Ale dobra. Patrz jakiś...
Dajcie mi piesełka.
Ale świąteczny pieseł.
Ja chcę piesełka. Ja kocham psy.
I tutaj... Uf, uf, uf! Uf, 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 uf. Am, nam, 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 nam.
Ja cię... Ja cię kręcę.
Dobra. Czekaj, bo ja muszę tutaj ach, naszego chłopca podnieść. Pieseł! Jak go nazwiemy?
Łatek? Krem?
Będzie... Będzie...
Napiszcie widzowie, jakbyście go nazwiły.
No właśnie. A my go nazwiemy...
Nazwały. Krem.
Nie.
Albo budyń.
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 Dobry ten budyń.
Budyń. Nasz mały budyń.
Budyń, chodź! Masz koście.
Koście! Koście! Co to ma być? Co to, co to mają być koście?
Koście.
<laughs> Ale masz wielkie oko.
Weź nie tak blisko. Dalej trochę może.
Nie, bo ja powiększyłam dla widzów. Żeby było widać będzie tego piesełka.
Dobra, poczekajcie. No poczekajcie.
E.
Kalendarz. Pokażcie nam, co to było.
No, e, podglądamy.
No co?
Teraz czwórka ostatnia w tym dzisiejszym odcinku.
No, w tym odcinku dzisiaj czwórka ostatnia.
Serio, deskorolka.
No serio, co jest? Masz już taką deskorolkę.
Mogę wam nawet udowodnić. Poczekajcie, nawet nie będę otwierał, żebyście nie pomyśleli. Ła, walnąłem się.
Nawet masz ten kask.
A niebieski kask.
No, to też jest niebieski kask.
Ale to jest ciemno-niebieski kask.
A no. Mm.
Jak chcesz, to podejdź do mnie do segregacji klocków. Ja tutaj widzom pokażę, co tu mamy.
Idę. O matko. Co ty tu masz?
No, tu mamy telefony.
Ludziki. A, <laughs> myślałam, że to ludziki, to bluzki.
Tutaj są zwierzątka.
Zwierzątka. Takie ładne. Tu jest jedzonko.
Oj, czy ja mam... No tak, ale tutaj powinna być gdzieś deskorolka. O, snowboarding. Kolejne do snowboardingu tu są.
Tu jest dyskodorka.
Właśnie, właśnie. Mam tak z, z, z... Patrzcie, no i chodźmy teraz. To jest dokładnie to samo, patrzcie, widzicie? Tylko że to jest...
Musiałam z...
Tylko że to jest z czarnymi kołeczkami, a to jest jedno z niebieskimi. I patrz, to jest idealne do tego.
No.
To jest idealne do kółek. Dobra, dobra, no.
No fajnie.
E, dobra.
Mm.
E, następnym razem chyba ci nie wezmę za operatora kamery.
Czemu?
Patrzcie, mam już dwie deskorolki.
No już wiem. I dwa kas...
Jedna poleciała i druga poleciała.
Jedna spadła.
No!
Jedna spadła, jedna spadła.
Dobra, mamy już trochę otworzone, jak widzicie.
<gasps> Podglądamy.
Nie podglądamy. Nie ma, nie ma podglądania.
Podglądamy. Ale ja chcę podglądać.
Ale nie ma. Nie ma czegoś takiego jak podglądanie.
Łe, łe. Łe.
Później wam, widzowie, pokażę na koniec wszystkie te nowe postacie. No dobra.
To co?
To, to by było na tyle, chyba że otworzymy jeszcze piątkę za jutro.
No, dawaj, dawaj, otwieraj. Widzowie chcą. Widzowie piszą, że tak, tak, tak. Piszcie, że tak. Dobra. Otwieramy.
Dziewczynka!
Dziewczynka.
Jutro nie otwieram. Nie, jutro nagrywam odcinek reszty.
No, jutro nie otwieram. No.
Jutro otwieram.
Wszystkie?
Nie, jutro od... nie otwieram, jutro nie nagrywam odcinka, bo dzisiaj otworzyłem.
Może jutro nagrasz odcinek z Good Pizza, Great Pizza, co?
Próbowałem to prze... Znaczy raz już próbowałem nagrać, ale tego nie umiem przejść. Widzowie, zróbmy sztuczkę magiczkę. Jeszcze na tym odcinku nic nie było magicznego. Czary mary hokus pokus, czary mary hokus pokus, złóż się, złóż się. Wow, złożyło się. Co jest? Mamy dziewczynkę, która jeździ na nartach.
No, na nartach.
Dobra.
To może to jest szóstka? Nie no, żart, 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 żart.
Nie, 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 nie. Patrz, dawaj ją.
Mm, no daję.
Zjeżdża.
Zjechała.
Dobra, teraz pok- teraz pokażemy ich wszystkich.
Choinka! No, dawaj.
Czary mary, hop! No!
Uuu.
To są wszystkie rzeczy, które...
Wystawa.
To są wszystkie rzeczy, które mam.
Pokażę wam. O, i tu jest dziewczynka, chłopiec, pies, y, deskorolka, włosy. Y, to taka koparka jakby, no, no to...
Taka koparka. No dobra, pokaż im tak.
O, pooglądajcie sobie chwilę.
Heja! Kliknijcie łapkę w górę. No właśnie.
A ty psie też się odezwiesz? Hał, hał?
Łof, łof!
Wuf, wuf. Wuf, wuf.
Och, przydadzą mi się, tylko że ja nie mam w moim mieście śniegu.
Wuf, wuf.
Ale może najpierw się przenieśmy do tego miasta. Witam w moim mieście Lego, tylko że trochę ciemno, więc...
Trochę ciemno, no, zapal światło. O! Tu są światła drogowe.
No, no jaśniej. No dobra, patrzcie.
Sklep! W sklepie.
W sklepie jest pan z kciukiem. Patrzcie moje.
Lego!
Tutaj nie ma budynka jednego, przyniosę go.
Dobra, już idzie budynek, tylko pokażę wam sklep mały, mały Lego. Tak, yy, no.
Idzie, jest budynek. Tylko go wepcham tu jakoś.
Budynek! Tu ktoś mieszka?
Tak, mieszka. Rodzina.
Aha, rodzina tu mieszka? A pokaż w środek.
Zaraz pokażę. Nie no, ja już mogłaś to wcześniej powiedzieć.
No, zanim, zanim to przyczepiłeś, tą górę. A tu Lego chciałam pokazać.
Mhm, fajnie. To się tutaj tak...
Tu jest taka minifigurka, automat. No tam takie małe Lego.
Dobra, nie tak blisko. Bo widzowie i tak nie widzą.
No, no szkoda, że nie widzą. Ale na pewno jest tu automat, sklep Lego. Na pewno, że tylko Lego. Oj, spadło.
No! Do mojego... Przenieśmy się z powrotem do mojego biurka, tylko najpierw całe moje... Nie pytajcie.
<laughs> Było.
Dobra. Pokażę wam moje całe miasto.
Miasto, miasto, miasto. Szpital! Do szpitala się przynieś.
Szpital, a tutaj się ładuje samochód, tylko się... Na razie nie ma tu żadnej wystawy.
Stawy.
Więc dobra. Więc widzowie, więc widzowie, ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału, subskrybowaniu kanału Julii. No i widzowie, będzie więcej odcinków z kalendarza, to jest dopiero pierwszy odcinek. Więc ja się z wami żegnam i elo!